Głos nadziei na każdy dzień. Skała i piasek. Każdy więc, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na opoce. I spadł deszcz ulewny, i wezbrały rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom, ale on nie runął, gdyż był zbudowany na opoce. Ewangelia Mateusza, rozdział 7, wersety 24 i 25. W jednym z amerykańskich wydań książki Ellen White Nauki z Góry Błogosławienia zamieszczono rysunek tak oto ilustrujący ten fragment Pisma Świętego. Spienione wody spływają ze zbocza, niosąc ze sobą wyrwane drzewa, kamienie i częściowo zniszczony dom. W tle widnieje czarna chmura wskazująca źródło nieszczęścia. Powyżej na zboczu widnieje dom na skale, niewzruszenie opierający się wezbranym wodom. Jezus nie pozostawia nam wątpliwości, co ma na myśli. Mądry człowiek, który zbudował dom na skale, jest symbolem tego, kto żyje zgodnie z nauczaniem Jezusa, zaś głupi, który zbudował dom na piasku, to symbol człowieka odrzucającego sposób życia podany przez Jezusa. Przez cały czas budujemy, mądrze albo głupio. Budujemy wszystkim, co czynimy. Budujemy każdą myślą, każdym wypowiadanym słowem, każdym marzeniem, każdym obrazem, który wieszamy na ścianie wyobraźni, każdą pielęgnowaną ambicją. Niektórzy z nas używają niewłaściwego materiału, który nie może wytrzymać próby. Składane przysięgi, bezmyślne bluźnierstwa padające z ust to bardzo zły surowiec do budowania mądrości. Głupie historyjki powtarzane przez nas i małe podłości, które popełniamy, to także marny budulec. Kiedy tchórzliwie idziemy za głosem tłumu wbrew głosowi sumienia, także umieszczamy niewłaściwe tworzywo w świątyni swojej duszy. Ale niektórzy budują starannie i pięknie. Józef, uciekając przed pokusą, budował solidnie i trwale, choć kosztowało go to utratę dobrej pozycji i uwięzienie. Tylko wtedy używamy dobrego materiału, kiedy idziemy prostymi ścieżkami życia w miłości do Boga i bliźnich oraz wierności obowiązkom, które Bóg nam powierzył. Norval Peace.